Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z testem podkładu nowości od Max Factora. Jest to Miracle Second Skin i jest to podkład, o którym mówiłam w premierach tych Rossmannowych takich. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to Was zapraszam tam. Natomiast ja nie kupiłam tych podkładów w Rossmannie, tylko w Hebe, bo w Hebe te nowości były nieco szybciej. To jest podkład, który ma mieć właściwości takie typowe dla płynnych podkładów w połączeniu z właściwościami kryjącymi podkładów w kompakcie. Powinien odżywiać naszą skórę, pielęgnować i chronić z racji na to, że ma filtr SPF 20. I jeżeli chodzi o te pielęgnacyjne właściwości, to wynika to z mleczka kokosowego, które jest tutaj w składzie, i pre i probiotyków. Brzmi dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Ja mam dwa kolory, 01 Fair i 02 Fair Light. Z racji tego, że nie byłam pewna koloru, bo na stronie jednak wyglądają troszeczkę różowo, aczkolwiek spokojnie, akurat ta seria nie wpada w różowe tony, co zaznacza sam producent, a bardziej właśnie w takie żółte, beżowe. I faktycznie te dwa kolory, które mam, one nie wpadają w różowy kolor, wpadają właśnie w takie żółci. Prawdopodobnie chyba w Rossmannach niektórych już są stacjonarnie, także warto zerknąć. W cenie regularnej ten podkład kosztuje 59,99, natomiast ja w Hebe kupiłam go w promocji za 29,99, wobec tego te dwa wyszły mi w cenie jednego, także moja wewnętrzna cebula jest uradowana. Na rynku już są te podkłady około 2 miesięcy, natomiast w Polsce około 2 tygodni, mniej więcej tyle w Hebe już były. Ja czekałam tydzień na swoje zamówienie. Odebrałam oczywiście w paczkomacie, czyli tak jak to powinno się odbywać. I za sekundkę pokażę Wam, jak to wygląda na mojej skórze, porównując te dwa kolory oraz także w świetle dziennym. Mam nadzieję, że to będzie dosyć wyraźne i te różnice będą zauważalne. Także już nie przedłużając, przechodzimy do samej aplikacji. Dla mnie idealna jest jedynka, to jest po prostu mój kolor, także już przejdziemy do aplikacji. I przy takiej pierwszej cienkiej warstwie muszę powiedzieć, że krycie jest takie przyzwoite. To nie jest szpachla, natomiast jak na taką lekkość, jaką ten podkład ma, to krycie jest naprawdę przyzwoite. Dobra, to jest taka pierwsza cienka warstwa. Dałam łącznie na całość jakieś 2,5 takiej niewielkiej pompeczki, bo pompeczka akurat tutaj jest naprawdę bardzo wygodna, bo wyciska taką ilość produktu, jaką chcemy. Krycie można budować, to już mogę Wam powiedzieć, bo ja już tak z 2 dni ten podkład testuję, także śmiało można budować, więc ja jeszcze dołożę w miejscach, gdzie wydaje mi się, że można by było jeszcze troszeczkę przykryć.
No jak widzicie, buzia jest ujednolicona, natomiast mam takie nieodparte wrażenie, że ten podkład nie będzie zbyt wydajny, bo jednak troszeczkę trzeba dokładać produktu, żeby buzia była ujednolicona. Nie jest to jakieś kolosalne krycie, powiedziałabym, że jest to takie średnie krycie. W skali od 1 do 10 powiedziałabym, że jakaś szóstka. Myślę, że śmiało można było jeszcze dobudować to krycie, ale na pewno nie do pełnego. Natomiast mimo tego, że dokładamy produktu, to buzia nadal wygląda bardzo naturalnie, także to jest ogromny plus. Nie daje takiego świetlistego wykończenia, jak mają to w zwyczaju kremy BB. To jest bardziej takie minimalnie pudrowe wykończenie, bym powiedziała. Buzia jest taka fajnie nawilżona, natomiast ten efekt nawilżenia znika po przypudrowaniu, też zależy jakiego pudru używacie oczywiście. Natomiast gdyby tak zostawić w takiej formie, no to myślę, że buzia wyglądałaby bardzo zdrowo i naturalnie, przy jednoczesnym w porządku zakryciu niedoskonałości. Zaraz przypudruję i zobaczymy, jak będzie wyglądała po przypudrowaniu. Pierwsze wnioski, jakie takie mi się nasuwają, to fakt, że buzia naprawdę wygląda nieskazitelnie, jest mega ujednolicona i do tego jeszcze ten kolor jest idealnie dobrany do mojego kolorytu ciała, wszystkiego. Więc to są takie pierwsze wnioski i zobaczymy, miejmy nadzieję, że ta opinia się nie zmieni na przestrzeni godzin noszenia. Ja już wykończę makijaż poza kadrem, żeby Was nie zanudzać i wracam do Was już po wielu godzinach noszenia. No i wracam do Was nie po 8, nie po 10, a po 12 godzinach noszenia podkładu na twarzy. Według mnie wygląda nieskazitelnie, poza małym wyświecaniem się nosa, który dopiero zaczął się wyświecać po 10 godzinach noszenia z ręką na sercu. Nawet jak wróciłam do domu po pracy, stary powiedział, wygląda naprawdę dobrze. Przez te co najmniej 10 godzin zachował idealny mat bez naruszenia, nawet tam, gdzie miałam okulary przeciwsłoneczne, to oprócz tego, że miałam zaczerwienione te noski, bo ja zazwyczaj tak mam, tak tutaj po prostu minimalnie się wytarł, ale naprawdę tego praktycznie nie widać. Nie powchodził mi w zmarszczki, może tak minimalnie, ale naprawdę w granicach rozsądku. A przede wszystkim, co nie miało być jego główną właściwością, wspaniale utrzymał mat. Ja mam mieszaną strefę T i właśnie ta strefa T idealnie wyglądała przez te 10 godzin. Z tego jestem naprawdę skłonna zarekomendować ten podkład osobom, które mają tłustą cerę, zdecydowanie mieszaną, suchą Owszem, bo ja mam suchą i jakoś nie ściągnął mi tej skóry, nie odczuwałam jakichś takich efektów wysuszenia, no bo ma mieć w sumie właściwości pielęgnacyjne, więc powinien nawilżać. Co zauważyłam, to nie ma takiego glow, jak dają chociażby kremy BB, czego się po nim spodziewałam. Natomiast ma właśnie takie pudrowe, bardziej matowe wykończenie. Natomiast nic, czego nie możemy zniwelować, jeżeli chcemy glow, jakąś bazą rozświetlającą na przykład. Mam taką bazę i niedługo Wam pokażę na kanale. Albo ewentualnie pudrami rozświetlającymi, bo też mam fazę na pudry rozświetlające i też będę Wam o nich mówiła na swoim kanale już wkrótce. Wobec tego jest to naprawdę bardzo dobry podkład, który przez długi czas zachowuje się nienagannie na skórze, utrzymuje mat w tych miejscach, gdzie ten mat powinien być utrzymany, nie zbiera się w zmarszczkach. No i co? I ma jeszcze SPF 20, wobec tego ja naprawdę jestem oczarowana i cieszę się, że kupiłam w promocji dwa, bo ten jaśniejszy będę teraz używała, póki jeszcze jestem taka mega blada, a dwójki będę używała jak niechcący. Muśnie mnie gdzieś słońce, to dwójka na pewno idealnie mi się sprawdzi na ten okres taki już letni. Ja jestem naprawdę oczarowana tymi produktami. Koniecznie dajcie znać, jeżeli dorwiecie ten produkt mając skórę tłustą, czy on Wam się sprawdził. A no i ten kolor jeszcze mi idealnie pasuje. Naprawdę. Znalazłam chyba swój idealny kolor na ten moment. Mam nadzieję, że po dłuższym czasie użytkowania nie zafunduje mi jakichś niespodzianek, typu jakieś wypryski czy coś w tym stylu. Na razie naprawdę dobrze mi się sprawdził przez te 12 godzin, dlatego daję Wam cynk, bo to jest nowość, że warto się do niego uśmiechnąć, sprawdzić sobie ewentualnie kolory. Nie wiem, czy testery w ogóle będą dostępne, bo chyba w Hebe jeszcze stacjonarnie go nie ma, natomiast jest na stronie internetowej, no i w Rossmannie też jest jako ta nowość, ale jako nowość dostępna online, bo większość nowości niestety nie jest dostępna. Dajcie mi znać koniecznie, czy Wy już dorwaliście gdzieś te nowości w Rossmannie, o których mówiłam w tym filmiku o premierach, bo ja naprawdę nie mogę ich dorwać nigdzie. Online ich nie ma, stacjonarnie też jeszcze nigdzie nie zauważyłam, mimo że wyszukuję na stronie Rossmanna po tych drogeriach dostępnych gdzieś w okolicy. Już nawet wiecie, po różnych miejscowościach chodziłam i sprawdzałam, czy one gdzieś są dostępne stacjonarnie. Wiem, jestem nienormalna, więc koniecznie dajcie znać, czy Wy gdzieś je dorwaliście. To już by było na tyle. Dajcie znać, czy widzieliście tą nowość na półkach, czy w internecie i co sądzicie o wyglądzie mojej buzi po 12 godzinach. Zapraszam Was z góry już na kolejne filmiki, bo będę testowała różne produkty, które skumulowałam w ostatnim czasie i naprawdę nie mogę się doczekać tych testów, bo jeszcze sama ich nie używałam. Więc serdecznie Was zapraszam. Dajcie oczywiście kciuka w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło i już do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!